Witam wszystkich
Yes.
w 17. części Let's Play Oblivion. Przypominam, że ostatnio dotarliśmy do nowej mieściny z zadaniem, zaraz wam powiem. Mamy klucz podpisany do piwnicy, czyli może pomoże mi on w odnalezieniu w Brumie bazę agentów mitycznego brzasku. Kapitan Burt może wiedzieć coś o podejrzanej działalności w okolicy. Czyli pewnie mamy się skontaktować z tym kapitanem. Fuck. Klatkuje mi. Podejrzewam, że... O shit, FPS-y. Spokój. Oj, FPS-y. No, już. Dobra. On będzie chyba tutaj w budynku. Mam nadzieję. Wielka sala. No bardzo prawdopodobne, że tam będzie. Więc lepiej, żeby tam był. Jest, chodzi tutaj przed nami. Bo widzę, że mi się kursor rusza. Oj.
Good evening. Well met.
Ej.
Good evening.
Ej.
I'm Captain Bird, Commander.
No. Może spytam się o to miasto.
I make sure my guards treat the local Nords and their ways with respect.
Nordów, spoko.
Good news from Kvatch for a change.
Plotki?
The last of the Daedra have been driven out.
Się wie. A nastawienie?
Say what you're going to say.
Dobra, czekaj. Okej, szpiedzy.
Except for Jerl coming back from a trip down south, things are pretty quiet. Not much travel right now. I've told my men to keep a sharp eye out, but I've had no reports of any strangers.
Aha.
What about you? Turned up anything suspicious?
Tak. Zaraz ci powiem.
God's blood! So she was the spy?
No widzisz.
<laughs> Since you're working with Cloud Ruler Temple, I'm going to authorize you to search Jerl's house. I'll pass...
Okej. Czy mam przeszukać dom jej?
Farewell.
Tylko powiedz mi, gdzie on jest. Aha. Spoko. Ojej, strasznie daleko. Strasznie. Dobra, chodźmy tam. W sumie...
Any time now. Greetings, Lord.
O, bardzo szybko mnie przeniosło. A oni idą za mną?
Something I can help
Nie, nie idą za mną.
you too.
Nie, nie idą za mną, szkoda. Już myślałem, że miałem własną eskortę. Ale to by było za pięknie. W sumie to nawet fajna mieścina, wam powiem. Nie najgorsza. Tutaj chyba ten gdzieś domek będzie. A, jeszcze niżej, spoko. No. Domuś tutaj? Okej. Świetnie. Wcale bym się nie dziwił, jakby tutaj była ta podejrzana piwnica. Tak, już widzimy przejście. Standardowo, co tu było? Ale czy tu ma jakąś skrzynię ona? Ma. Shit! Nie mamy wytrychów. Pergamin, może pergamin sobie weźmy. Ale wytrychy by mi się przydały. Nie, chleb nie. Fuck, może sobie zasejwujmy, bo już nie sejwowaliśmy dawno. Dobra, może wytrychy znajdziemy tam. No. Tak jak przypuszczałem. Oj. Nie, buty nie. Jest wytrych, spoko. Nóż nie. Tutaj coś tanie wino, nie, dziękuję. O. W piwnicy znajdował się dokument opisujący plany wroga. Muszę natychmiast pokazać go Jaufrey? Nieważne. Dobra. Ej, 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 weź, weź, tak. Ale chętnie bym tam wszedł. Czy poszedłbym tam, ale... Czyli musimy szybko tam wrócić, tak? No to nie. To wracamy. Jak mamy wracać, to wracamy. Tylko... Oczywiście wrócimy po naszego kuca. Okej, tylko... Fuck. Może bym... Gdzie ja swojego konia zostawiłem? To mnie... Aha, nieopodal bram miasta. Spoko.
Hi.
Cześć, cześć, tak. No, dobrze, że mi wyskoczyło. Nie chciałbym go zgubić.
Bo jednak się przydaje. Oj, FPS-y. Nieopodal miasta, tak? Oj, a ty jesteś wrogiem czy przyjacielem? Dobra, się tego nie dowiemy. Fuck. Może tutaj gdzieś. Chociaż to pewnie będzie jakaś karczma. Oj. Tak. Rzeczywiście bardzo, bardzo karczma. Tak. Dobra, idziemy tutaj. I jedziemy pokazać mu to. Ciekawe, co powie. Oczywiście sobie save'niemy standardowo. A no i jesteśmy praktycznie na miejscu. Zejdziemy. Ciekawe, czy tutaj mają jakichś handlarzy. Chętnie trochę rzeczy kupił, dużo mam kasy. O, nie wiem, czy dużo, chyba nie, niezbyt dużo. Jest nasz ziomuś. O Jezu, musiał już tam wejść. Ciekawe, co nam powie, pewnie będzie nam kazał szukać ich.
Feel better.
Oj, denerwujesz mnie.
What have you learned?
No bardzo dużo.
This makes for grim reading. The Mythic Dawn did not... The document speaks of two agents. You need to eliminate this place since
Dobra. Mamy na razie nie będziemy wstąpywać.
the plans you found make it clear that the Mythic Dawn will soon move against us here. You must eliminate their agent in Bruma.
Nie, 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 schowaj to, rycerzyku. Zobaczmy, jakie mamy... Kazał mi upewnić się, że wszyscy agenci mitycznego brzasku nie żyją. Znaleziony dokument wspominał o dwóch, muszę wytropić i zabić oboje. No tak, tylko powiedzcie mi... O, wytropić ich. Oh my god. Nie wiem, to jest... Fuck, to jest...
Sir, what can I do for you?
Ty jesteś podejrzana.
There's no place more.
Nie, ona nie jest podejrzana.
May Talus.
Good evening, sir. I haven't time to talk right now.
No tak. No tak.
I never had time to now that no see, when they swing at you sidearm, you twist your
Tak, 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 tak. Dobra, o.
Dobra, poczekajcie chwilę. Okej, jesteśmy. Co tu po tygodniach ciągłego noszenia da się przyzwyczaić do ciężkiego pancerza. Choć trudno to wykonać, wiesz, jak wykorzystać jego wagę w starciu. Jesteś czeladnikiem w zakresie używania ciężkich pancerzy i twoja zbroja płytowa nie będzie się tak szybko niszczyć w walce. Cieszę się bardzo.
I haven't been to...
I może luknijmy sobie na nasze umiejętności. A może byśmy się kimnęli, tak? Okej, dobra, to już żeśmy kimnęli.
Stay safe.
To znaczy, że oblukaliśmy. A Martin.
I've made some I've learned that the Mysterium...
Dobra.
Farewell, my friend.
Fuck. Ciekawe, kto może cię zabić. Oj, nie lubię takich zadań bez wyznaczonego miejsca. Cyrus, a my go nie znamy skądś?
What can I do?
Dobra.
Stay safe.
Sobie save'nijmy standardowo. Dlaczego niby nie? Fuck. On może. Więc ja chyba też mogę. Dobra, może nie będziemy teraz się bawić w złodziei. Fuck.
Hail.
Tak, ave, ave. Shit. Oj.
Hail! I haven't time.
Wszyscy nie mają czasu. Bardzo podejrzane jest. Ale cieszy mnie, że Oblivion
What do you need? I need to talk to you, soldier to soldier.
bardzo dobrze współpracuje dzisiaj.
Aye, Bladesman, what's on your mind?
Dobra. Tu się schodziło chyba jeszcze jakoś do podziemi, tak? Tędy się wychodziło. Tu mają swoje sypialnie, takie pierdu pierdu. To zaraz, a spróbujmy.
Good evening, sir.
To się zgadzało. Przecież i tak nie mogę tutaj przenocować.
What can I do for you? Aye, she's a beauty, isn't May Talos guide you.
Fuck.
Czyli posiadanie własnego domu w Oblivionie ma swoje duże plusy. Chociażby takie, że możemy się kimać, kiedy chcemy.
Hail!
A nie pałętać się.
Yes?
A może... Poczekajcie.
Good evening, sir.
What have you learned? You must...
Może byśmy wstąpili do Bractwa Ostrzy? Czemu by nie? Co wy o tym myślicie?
Have you reconsidered? Are you ready to join our order in service to the Dragon Blood?
Smoczej krwi. No kurde, mam jakiś inny wybór?
Very well. Many... Have you The Blades are sworn to the service of the Emperor as the mortal representative of the Dragon Blood.
No właśnie.
Very...
Fuck, na razie nie jestem tym zainteresowany.
Let me know when you have found and eliminated the Mythic Dawn Age.
Czekajcie, muszę luknąć. Pewnie się, że wszyscy agenci mitycznego brzasku nie żyją. Znaleziono dokument o dwóch, muszę wytropić i zabić oboje. Wytropić. A mam jeszcze ten dokument przy sobie? No tak. O. Nie z radości wysłucha wieści o twych działaniach wokół Horny. Wybrał ciebie i Sawili do misji o kluczowym znaczeniu do wybranych. Dowiedzieliśmy się, że następca zrodził się w świątyni Władcy Chmur, w siedlisku przeklętych ostrzy. Mistrz uczynił je zniszczenie głównym celem zakonu, a Lord Dragon przeznaczył nań takie środki, jakie tylko będzie potrzeba. Do czasu otrzymania waszego raportu o działalności Septima w świątyni Władcy Chmur oraz waszych doniesień o... O zaraz, zaraz. Do czasu otrzymania waszych raportów, otrzymania waszego raportu o działalności Septima w świątyni Władcy Chmur oraz waszych doniesień o fortyfikacjach i możliwych trasach ucieczki ze świątyni, najszybciej otworzyć wielką bramę na polu przed Brumą. Pamiętajcie, pierwsze trzy bramy oznaczają tylko wstępne fazy otwarcia wielkiej bramy. W ich obronie w zarządzeniu łatwo otworzyć na nowo. Się wszystkiemu, co jak możemy dostać. Agenci uratowało Martin Square, lecz nie skrócie.
Tu mnie zaciekawił jeden bardzo ważny fragment. Przede wszystkim Sevir i jeszcze do czasu otrzymania waszego raportu o działalności Septima w świątyni Władcy Chmur. Czyli raport od Septima w świątyni Władcy Chmur. Czyżby Septim był tutaj? Ciekawi mnie to. I nie wiem, czy mam rację, czy po prostu sobie to tak wymyśliłem. Bo od tak. Bardzo ciekawi mnie. Może sprawdzimy to Septim. Jak będzie taki koleś, to może nie będzie to takie trudne. Jeszcze tam było napisane, że chcą zniszczyć to miasteczko.
Good evening, sir. Please forgive me.
A nie ma czasu.
Hail! What can I do? The
Dobra. Oni to nie.
Farewell!
Tam są O, tam są kucyki. Aha, to są te konie z opactwa. Spoko.
Sir?
Nie, nie ona. Uuu, tu piwnica jest dobrze.
Sir.
Nie. O, widzę, że do jakiegoś pomieszczenia wchodzimy.
Sir.
Zapomniałem o nim.
Sorry, but I'm too...
Spoko, spoko. Powiedz mi... Nie. Jesteś tutaj sam, ta? Fuck. O, shit. Oj, chyba będę musiał sobie poczytać o tym zadaniu. Oj, chyba będę musiał.
Good evening, sir.
What do you need, friend?
Nie. Nie.
Yes?
Nie. Jeszcze... Kto to podpisał na końcu? Raul Kamień. Spoko. <clears throat> No i patrzcie. Chyba moja teoria jest
Sir?
o kant dupy, <laughs> że tak powiem. Się nic nie sprawdziło. Felis, Fortis, Cyrus. No. Ojej.
Sir.
Fuck, to jednak będzie trudniejsze niż myślałem. Niestety będę musiał zobaczyć to zadanie, poczytać sobie o tym w necie. A to jest po prostu dobry moment, żeby skończyć ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!